Mamy wielką przyjemność powitać wszystkich zgromadzonych tutaj gości na listopadowym wieczorze wspomnień. Cieszymy się, że jest nas tak dużo. Serdecznie witamy przede wszystkim naszych mieszkańców. Zaczynam od tych najstarszych. Boję się, że o kimś zapomnę, <laughs> więc nazwiska wymienię później. Witamy przedstawiciela gminy, panią sekretarz gminy, panią Małgorzatę Sobieraj. Panią kierownik Gminnej Biblioteki Publicznej w Szewnie, panią Iwonę Lipkę. Księdza proboszcza Janusza Obłoja. Zapraszamy księdza do przodu. Momencik, muszę sobie popatrzeć. Bardzo serdecznie witamy też pana Zbigniewa Pękalę, historyka, który poprowadzi nam prelekcję na temat historii i kultury naszego środowiska. I przy okazji na samym początku chciałabym podziękować wszystkim, którzy pomogli nam w zorganizowaniu tego wieczoru. Ludzie podarowali nam niektóre rzeczy do wystroju wnętrza dawnej chaty, podarowali nam zdjęcia, które będziemy później oglądać. Mamy osoby, które zaangażowały się i narysowały nawet plan sytuacyjny dawnych Gromadzic. Mamy zdjęcia z tamtych czasów, o, o nikim nie zapomnimy. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień, dzisiejszy wieczór przebiegnie nam miło, spokojnie, na wspomnieniach i że przez chwilę poczujemy się tak jak za dawnych lat, młodzieńczych i dziecięcych. Zapraszam do oglądania.